Witajcie, witajcie kochani w kolejnym odcinku pod tytułem Od inspiracji do motywacji. Dzisiaj mamy kolejną wyjątkową gościnię. Jest to Asia, Joanna, ale wołajcie Asia, woli Asia. Asiu, proszę Cię, przedstaw się i powiedz mi, kim Ty jesteś?
Joanna Gąsiorowska. Kim jestem? Kobietą przede wszystkim.
Pięknie.
<laughs> Kobietą, która z natury jest twórcza, bo każda kobieta jest twórcza.
Mhm.
Tak głęboko w to wierzę i, i jestem kobietą, która się otworzyła na tą część swojej energii.
Pięknie, pięknie się przedstawiłaś, Asiu. Proszę powiedz mi, a czym się zajmujesz? W czym ta Twoja twórczość się wyraża?
Czym się zajmuję? Znaczy właśnie pracuję w różnych substancjach. Przede wszystkim ta, którą najbardziej czuję, to jest właśnie miedź, to jest metal, który jest miękki, kowalny, który podczas rozgrzewania pięknie pachnie i zmienia kolory.
Mm. <laughs>
<laughs> Także to jest chyba moja domena. No poza tym szkło witrażowe i, i właśnie tu praca na podstawie witrażu Tiffany'ego. Biżuteria. Um, tak, to, to też ma swoją symbolikę właśnie w moim życiu, biżuteria i, i później powiem dlaczego. No i też obrazy, tak, bo, bo w moim życiu gdzieś pojawiło się malarstwo właśnie na studiach siedemnaście lat temu i <laughs> dziś do niego wracam.
Mhm. Mhm. Dobrze, to powiedz mi tak, powiedziałaś, że studiowałaś, to było, rozumiem, Akademia Sztuk Pięknych.
Nie, to była plastyka nauczycielska.
O, pięknie. I czy to był taki moment, kiedy zainspirowało Cię do robienia właśnie takich rzeczy, czy to jeszcze nie był ten moment?
To już była połowa drogi.
Aha, to kiedy była ta inspiracja?
<laughs> Inspiracja?
Kiedy to się pojawiło?
Inspirację miałam w domu. Miałam to szczęście właśnie mieć dom rodziców, którzy byli na sztukę otwartą, otwarci, bo mój tata rzeźbił.
Mhm.
I mama go w tym fantastycznie wspierała, tak? Mnie, mnie budziło w nocy stukanie <laughs> tak, w, gdzieś tam w kuchni, tak, więc że mogłam wyjść i iść po śladach z wiór <laughs> i obserwować, jak tata rzeźbi, tak? To, to początek to był ten otwarty na to dom.
Mhm.
Po prostu to pozwolenie na, na twórczość.
No tak.
Także, a to, o to jest trudno, bo wiesz, co robi twórcze dziecko.
Mhm. No <laughs> wiem, wiem, potrafi wybić mieczem drewnianym dziury w ścianach czterdzieści sztuk.
<laughs> No. Różne, tak, <laughs> tak.
Dokładnie.
No właśnie.
<laughs> Dobrze, Asiu, ale powiedz mi tak, a wróćmy do tej inspiracji. Cały czas mnie interesuje ten temat.
Mhm.
Kiedy tak na poważnie, no bo Wiemy, że tworzysz wspaniałe dzieła, które zajmują różne miejsca, w, są oceniane gdzieś w różnych, na różnych wystawach, sprzedajesz na różnych takich, nie wiem jak to nazwać, targach, nie wiem, ta, no jakichś takich festynach tą swoją artystyczną, artystyczne dzieła, ale kiedy Cię to zainspirowało, że Ty to możesz to robić zarobkowo?
No, w festynach, targach, tak, tak, miejscach, wydarzeniach. Mhm. To był moment, a to już dzięki moim przyjaciołom, tak naprawdę.
Mhm, mhm.
E, tak, pierwsze takie wyjście, że tak powiem, z szuflady to było dzięki Wojtkowi Witkowskiemu.
No, pięknie.
<laughs> E, tak, który właśnie wyciągnął mnie za uszy do, do zagrody pod lipami.
Też wspaniały człowiek. Mhm.
Ja tam zawiozłam cały swój warsztat i tak się zastanawiałam w ogóle, co to będzie, jak, jak będę przyjęta.
Mhm.
I, i tam spotkałam wielu ludzi, którzy mnie podnieśli, że tak powiem, w tym, że ej, to jest świetne, rób to, pokazuj.
Pięknie. Mhm.
<laughs> Także, no i pamiętam pierwsza moja sprzedaż, jak napisałam tam swoje ceny, a Wojtek podszedł, roześmiał się i dopisał jedynki z przodu.
Aha, okej, okej.
<laughs> No, także, także to były takie, takie różne właśnie.
Czyli, e, czyli ty nie poczułaś tej wartości. Ktoś musiał z zewnątrz to zrobić.
Tak, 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 zgadza się.
Mhm, ale dobrze, że tacy, takich ludzi spotkałaś, którzy ci podpowiedzieli. E, Asiu, w ogóle ta historia jest no, niesamowita dla mnie e, i rzeczywiście widać u Ciebie tą radość, tej, taką dziecięcą radość e, w sercu właśnie wtedy, kiedy Ty to robisz i o tym opowiadasz. To jest w ogóle fascynujące. E, ale wiem też z naszych różnych spotkań, że sama miałaś różne problemy zdrowotne i w dwa tysiące dwudziestym roku pojawiły się takie no, większe górki do pokonania. Powiedz mi, w jaki sposób Twoja twórczość pomogła Ci w powrocie do tej rzeczywistości, powrocie do siebie, do zdrowia?
Generalnie dla mnie twórczość to jest azyl. To jest ten stan, to miejsce, kiedy ja przestaję coś nazywać, tak? Kiedy ta część umysłu nazywająca, oceniająca się kompletnie wyłącza, wyłącza się poczucie czasu, kiedy mogę odpłynąć.
Mhm. Mhm.
A nie ma nigdzie więcej tej regeneracji, tylko w takim stanie, prawda, euforii, wyłączenia się na stres, kiedy ten kortyzol spada, tak, to, to ciało ma szansę regeneracji, tak, bo, bo chyba w naturalny sposób tego potrzebujemy.
Regeneracji. Mhm. Dokładnie. Pięknie, że to czujesz, pięknie, że to zauważyłaś, że, że yy, to nie tylko się dzieje w tych artystycznych dziełach, ale to też w tobie. Też w tobie, że to jest taka forma uzdrawiania, uleczania samego siebie.
Jak najbardziej.
Mhm, także słuchajcie, mamy rozwiązanie na choroby różne. Tutaj do Asi się zgłaszajcie, ona Wam powie, co trzeba <laughs> zrobić. Ale tak, Wiemy już dużo, ale chciałabym y, usłyszeć od Ciebie, jaka jest Twoja misja, którą czujesz, że masz do spełnienia, że Twoja dusza przyszła tutaj na ziemię po to, żeby zrobić właśnie to.
<laughs> No to właśnie jest to, do czego nawiązałyśmy przez, przed chwilą.
<laughs>
Lata temu jeszcze trafiła mi w ręce książka Biegnąca z wilkami.
Mhm, piękna książka, tak.
<laughs> Krali, tak, tak. I zapamiętałam sobie właśnie, to ja, ja to poczułam, że to na pewno jest, jest prawda. To potem sobie sprawdzałam w różnych momentach, że kobiecy dom, azyl, to miejsce naturalne jest właśnie w momencie tworzenia, bo, bo my tworzymy gniazdo, tak?
Mhm.
My, my, my musimy to mieć, po prostu, żeby czuć się sobą, żeby mieć połączenie ze swoją duszą, tak?
Mhm.
Żeby nasze instynkty działały jak trzeba, żeby nasza intuicja działała jak trzeba, tak?
No właśnie.
Bo mamy wspaniałe narzędzia w sobie, które gdzieś w tym, w takiej codzienności, gdzie biegamy jak ten chomik w kółeczku, nie?
Mhm.
No, każda z nas to zna, nie? I, i czasami nie umiemy powiedzieć sobie stop i wszystkim stop. Ja idę je zasuwać na, na, na nie wiem, na drutach, czy co, ja, ja tego teraz potrzebuję, nie?
Mhm.
Tak? No bo za chwilę przyjdzie ciotka, bo ja mam tu, wiesz, podłogi nieumyte, nie? Rozumiesz, cały czas gdzieś czegoś się obawiamy, tak? I, i, i to nas blokuje, żeby na chwilę wejść do samej siebie, tak?
Mhm.
I, i, i zacząć robić coś twórczego. To, to nie chodzi o dzieło. To nie chodzi o dzieło.
Chociaż też jest ważne.
Chociaż też jest ważne, tak, tak, ale, ale to jest ważny ten proces tego zatrzymania się, tego poczucia samej siebie, tak w pełni, nie?
Dla nas, dla nas. Mhm.
Żeby pozwolić sobie odpłynąć, żeby zobaczyć, co te dłonie potrafią zrobić, co ta głowa potrafi wykreować, nie?
Mhm. Mhm.
To jest potrzebne po prostu.
Czyli rozumiem, że e, trzeba takiej naturalnej asertywności, która mówi stop, teraz ja.
Tak, tak.
Mhm.
To jest niezbędne, to nie jest egoizm.
Mhm. Piękne.
No.
Także e, wiecie, wiem, że różnie, e, różni ludzie słuchają, ale jeżeli słuchają kobiety, to pamiętajcie, możecie ten swój spokój znaleźć w sobie poprzez kreację. Zachęcamy Was z Asią do tego.
Dokładnie.
Asiu, wiem, że robisz te duże, dużo rzeczy dla świata, a powiedz mi, gdzie Cię można znaleźć? A, <laughs>
<laughs> Można mnie znaleźć na Facebooku jak najbardziej, ale jestem w trakcie, jestem na ukończeniu tworzenia swojej strony, w końcu swojego miejsca, gdzie jeżeli ktoś będzie chciał <laughs> i poczuje.
pięknie, pięknie. Mhm. A powiesz nam, jak na Facebooku to szukać Cię y, jako?
Jako Joanna Gąsiorowska, biżuteria jako Miedziany Las.
Miedziany Las.
Mhm.
Mhm.
I tak będzie też się nazywała strona.
Pięknie. Także słuchajcie, kochani, y, wspaniała istotka, wspaniała duszyczka. Y, nie wiem, jak ja bym mogła nazwać, bo jesteś tak twórcza i tak kreatywna. Y, Kim jesteś dla tych ludzi? Kim jesteś? Wykuwasz nam drogę? Nie wiem, co ty, <laughs> rozkuwasz nasze serce na tą kreację, na tą, na tą naszą wewnętrzną twórczość. Jak ja bym mogła w ogóle Cię określić?
Ja zawsze mówię, że jestem zwyczajna jak perz w truskawkach. <laughs> A po prostu...
<laughs> Perz w truskawkach. Słuchajcie, przepiękne. E, perz generalnie to jest chwast, ale pamiętajcie, że chwasty są bardzo zdrowe <laughs> i trzeba po nie sięgać. Więc jeżeli Asia mówi, że jest perzem w truskawkach, to sięgajcie śmiało, będziecie zdrowi, naprawdę. Asiu, dziękuję Ci bardzo, ale naprawdę, słuchajcie, muszę Wam się z Wami podzielić. Ja na początku poczułam strach z niej płynący przed tą rozmową, a teraz ja się czuję taka, uh, opadło mi wszystko, taką radość wewnętrzną czuję, tak jakbyś gdzieś połaskotała mi tam w żołądku tą swoją opowieścią, mnie samą. Więc bardzo się cieszę, że w ogóle jesteś, że możemy Cię tutaj poznać, że mogliśmy Cię tutaj gościć i mam nadzieję, że będziemy oglądać Twoje piękne dzieła, że ta Twoja droga to dopiero się rozpoczyna, że otworzy się cały pełen, cały szlaban się otworzy i że naprawdę świat o Tobie usłyszy. Dlatego Ci, Asiu, życzę z całego serca.
Dziękuję ogromnie.
<laughs> Kochani, pamiętajcie, że osoby, które tworzą, które są bardzo kreatywne, które robią bardzo dużo, bardzo często bywają nieśmiałe. Jeżeli znacie kogoś takiego, kogo należy pokazać światu, to skontaktujcie się ze mną i ja niewątpliwie wyłonię tą, wyciągnę tą osobę z ogródka <laughs> i pokażę ją właśnie całemu światu. Także dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję.